Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Poranek kolejnego dnia. I w dzisiejszym filmie, w dzisiejszym odcinku jedziemy do Jarka, do Białki, żeby zobaczyć, jak mają się postępy przy busie. No ja mam nadzieję, że już na wykończeniu. Ale miałem okropny sen. Sen był przeokropny. Przyjechałem tam i o ile wnętrze było nawet w porządku, chociaż zalatywało takim PRL-em, okropnym PRL-em, to z zewnątrz, nie wiadomo czemu w tym moim śnie Jarek pomalował mi to auto na całe na niebiesko i czarno i z przodu wywalił taką wielką twarz jak w tej ciufie Tomi w tej bajce. Horror normalnie. Się obudziłem w nocy z krzykiem, no. <laughs> Skąd takie sny durne? Miejsce, w którym spałem? 8 na 10. No 9 na 10, no. Tylko przez to, że internetu nie było. Ten punkt mniej, bo nie wrzucił się przez noc odcinek dla was, nie? A tak to no widzieliście w poprzednim odcinku, jak gołąb tu przylatywał. Dziadek pokazuje klasę z rana. Pięknie, dziadzio. Żeś zadymił. Trzeba się rozstać z tym miejscem. Jedyneczka. Go. Nie zostawiłem nic? Nie zostawiłem, jedziemy. Ale dzicz! Pa gołębie! Żeście mi tutaj maltretowały w nocy. Jestem prawie na miejscu. Jest Jarkownia. No i jest jegomość. Już wam pokażę mniej więcej, co się wydarzyło. Co się wydarzyło. Jest wyro. Przyjechał przed chwilą Karol, tylko że tu jakaś dziwna sytuacja w ogóle. Zaraz będzie podłączona elektronika. Jeszcze jest trochę do zrobienia, ale patrzcie, już jest sufit zrobiony ładnie. Otapicerowany. Kable, wszystko puszczone. Jarek ma już te wszystkie sklejki przygotowane. Są zamontowane, żeby pomontować gniazdka i tak dalej, a potem trzeba będzie je ściągnąć i tapicerkę nawinąć na to, żeby to ładnie wyglądało. Teraz przejdziemy tam do przodu, co tu jeszcze można powiedzieć. No tutaj też wszystkie są gotowe do otapicerowania. Karol teraz właśnie przyjechał z Anglii i wziął mi te Te Renogy Chargery do ładowania tej baterii bezpośrednio z alternatora, bo w tych nowych busach jest tak, że jest jakiś inteligentny alternator, który nie idzie tak jak w dziadku tego podłączyć. Więc tak, blat jest kupiony, widzicie go tam, ten blat, tu będzie ten blat, na tym blacie będzie zamontowane to i to, u góry będzie półka i ta półka też dzisiaj ma przyjść już cała, trzeba będzie tylko stelaż zrobić. No i najwięcej pracy teraz będzie właśnie z tym, żeby podłączyć te gniazdka, to wszystko. No jak już te by były oklejone z gniazdkami, to już by to wyglądało zarąbiście, nie? Też są baterie do tego, są kupione te stelaże, ale jednak będę musiał ten troszeczkę po morzu pojeździć tam, po jakichś jeziorach, bo tu jeszcze trochę roboty jest, nie? Nie ma to tamto. Dzisiaj coś tu jeszcze porobimy, ale ja będę musiał zaraz spadać na te targi w Lublinie, tam ogarniać dla was stoisko, nie? Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Przyjechał kurier z Wielkiej Brytanii.
Przyjechał kurier z Renogy, no.
Zajęło mu to miesiąc, ale przywiózł, proszę bardzo.
Przywiózł, są, ale i tak musimy jechać.
Damy radę i powoli, powoli, małymi kroczkami dojdziemy do celu.
Ale musimy jechać po coś takiego, po takie kabelki jakieś dziwne i po jakieś
Tak jest. Kabelki,
I po
nakładki.
złączki, busbary,
transmiter.
No.
transmitery, złączki, inne rzeczy i będzie to...
A jak to się stało w ogóle, Karol, że ty tu jesteś?
No mówię, kurier przyjechał.
<laughs> No dobra, no.
<laughs> Czekaj, czekaj, jak się skasuje za 2000 km dostawy.
O kurde, no.
W jedną stronę, a w drugą.
<laughs> Już też musiałem ojeździć, żeby tu dojechać wszędzie ogólnie. Kurde. Nie, no będzie to działać. To co, Radom, nie?
Lista rzeczy i sklep. Powoli dojeżdżamy do sklepu. Już tu raz byłem, a teraz znowu. Niestety nie było tam tych części, które Karol by sobie życzył do zamontowania, wymyśla i jedziemy do Intercars.
Wymyślam, nie?
Może tam będą. Sytuacja wygląda tak, że wróciliśmy z tych zakupów i tak dalej. Mało co się udało kupić. Jarek jeszcze teraz pojechał po jakieś zaciski na kable i tak dalej. I co się Karolowi uda dzisiaj zrobić, to się mu uda zrobić. Ja teraz muszę jechać szybko na te targi, żeby się ogarnąć, żeby tam być o godzinie 16 chociaż na chwilę, żeby tam w ogóle się odnaleźć, o co to chodzi w tym życiu na tych targach, żeby jutro w sobotę i w niedzielę to wyglądało jak należy. Wy ten odcinek zobaczycie w niedzielę, bo w sobotę sobie robię wolne, bo za dużo się dzieje. No i o godzinie 19 prawdopodobnie się jeszcze gdzieś tam spotkamy z Karolem, tam Chylozaur będzie, Kuba będzie, jeszcze może młody będzie, zobaczymy nad wodą gdzieś. Ja was zostawiam. Przykro mi. Ja jadę tam ten, wy się tutaj dogadacie się tam.
Gdzie ty jedziesz? Gdzie ty jedziesz?
Jadę do Lublina.
Nie zostawiaj nas!
Jak już się zaczyna robota
My nie damy rady!
<laughs>
My nie damy rady bez ciebie! Ty musisz to być do końca!
Zaczyna się robota, to ja uciekam, tak? <laughs>
Żeby później znowu nie było.
Ale ja przynajmniej przetarłem kurze.
No ktoś musiał
No to prawda, no.
No.
Chociaż nie dokładnie, ale...
kurze przetrzeć.
No bo zakurzyło się, bo u Jarka na warsztacie tak jest, no. Dobra, zostawiam was z tymi kablami i widzimy się tam potem, Karol, coś koło 19, 20 i zobaczymy.
Nad jeziorem 19.
Ja idę tam ogarniać, żeby wiedzieć w ogóle, o co chodzi, bo wy też tam będziecie. Dziadzio, nie rób mi tego. Dobra. Godzina 44, 110 km, co to ja... Może jakąś autostradą pojadę? Jest coś z Radomia do Lublina? Powinno być. Dojechałem już do Lublina. Jestem na stacji. 74 litry zatankowane. Prawie że do zera zjechałem paliwo. Mówiłem, że jak będę na stacji kupię wódę. No to kupiłem wódę. Pełny bak. Jesteśmy chyba w domu. Chyba się uda. Nie chyba, na pewno. Jest młody. Już jestem jakiś czas na targach. Się tam powoli z tymi moimi skarbami wystawiam. I chciałbym wam coś pokazać, ale strasznie smętna muzyka tam grała taka. Teraz słyszę, że się straciła, więc może będzie sens wam coś pokazać, bo chciałbym wam pokazać kraba. Póki jest spokój. Tu macie leoparda. Dokładnie model tego czołgu to jest 2A5. Wielka maszyna. No ale ja musiałem wam pokazać tego kraba, bo to jak widzę te filmy z wschodu, jak tam walczą, to wiecie, a jakiś krabik, a to jest 5 metrów chyba do góry. Ta lufa idzie, to się pewnie podnosi jeszcze o wiele wyżej. No i masywne, to jest wielkie. Maniek jest jak koło koło kraba. <laughs> Jakie dziwne te. Jeszcze jakieś inne tu wozy opancerzone są. Jakieś, nie wiem jak się to nazywa. Tu są jakieś predykcje. Coś w tym stylu. Tu jeszcze jest pełno ludzi nie przyszło z swoim sprzętem, ale wiecie, wystawiają noże, jakieś tam starsze rzeczy są też. Takie zabytki. Tu jakaś amfibia chyba. Kombinezony do nurkowania. Nie, przeciwwybuchowy. Przepraszam. Są jakieś takie śmieszne. Śmieszne. No śmieszne, no zabawne pojazdy.
Jak to?
Jak co, jak jeździ?
No, jak to syrenka, zobacz.
Syrenka też, zobaczcie, jaką syrenkę tutaj mamy. Tak? Syrenka Rudy 105B. Z karabinem u góry. Tutaj te... <laughs> Maniek na traktor w las. A to co to?
Zbyszek Trabaktor.
A weź go od przodu, zobacz, jaki ładny ma uzębienie.
<laughs> Jak minionek. A to co to? To jest trumnorower mój. Policja się tu wystawia. Wojsko się tu wystawia. Komenda Wojewódzka Policji w Lublinie. To jakieś zabytkowe rzeczy, na których działali. Też są poltki. Tam są jakieś modele. Dobra. I pokażę wam nasze stoisko. Tam jeszcze wam pokażę, co jest. Tutaj znowu modele okrętów i samolotów. Samoloty, a tam okręty. Helikopter, tam są te wystawy. Tutaj są jakieś bronie. Ja nie wiem, czy to są ta ASG, tak to się nazywa? Czy to jest prawdziwe? Nie wiem. Dobra, idziemy tam. Tu jakieś Pulsar, Image Quality, Delta, strzelnica. I tutaj jest stanowisko Green Camo z Noktą. Tu później porozmawiamy z celebrytami. <laughs> Tu jest nasze stanowisko, tutaj jest Arek z nowym Rutusem. Będziemy też go zaczepię, coś powie o detektorze. A tam są raczej rzeczy związane z jakimiś brońmi, coś takiego. No to akurat jeszcze się nie łucznik Radom. Jeszcze się ludzie nie powystawiali. Tu były jakieś okropne kolejki do czegoś, tu chyba jakaś strzelnica jest tam. I sobie można było postrzelać, pełno jakichś karabinów, pistoletów, tu jakieś dubeltówy. No, tu jest pełno broni. Wielkie działa jakieś mają. Może się przejdziemy postrzelać, chociaż pewnie czasu nie będzie, bo ja za chwilę się muszę śpieszyć. Czeska zbrojowka. Się muszę śpieszyć, bo sam tam rzeczy trzeba powystawiać dla was. Proszę bardzo. Ale nawet cena. Jakby ktoś chciał. Towar na sprzedaż. No fajne. To dla militarystów. Nie lada gratka. Patrzcie, jak ich zaskoczyłem. I co gagatki?
O flaszce mówiliśmy.
O flasce mówiliście. Panie Arkadiuszu, może by pan chciał coś wspomnieć o swojej nowej zabawce?
A dla kogo ten wywiad?
A dla kogo? Dla telewizji Odyńce.pl.
Telewizji Trwam. O, to bez kozery powiem.
Telewizja Trwam. Nie no. <laughs> Nie. Chciałbyś coś powiedzieć? Jaka jest nazwa nowego detektora?
Wersa.
Wersa, czyli sugeruje to, że coś jest troszeczkę inaczej, coś jest troszeczkę odwrotnie. Oczywiście jest to nawiązanie do tego, że ją można płasko złożyć, tak?
Aha.
Tu i teraz na dzień dzisiejszy to jest jeden z nielicznych detektorów na rynku, który się składa płasko. A ja robiąc ten teleskop, tak, tą sztycę, konstrukcję mechaniczną detektora od razu wiedziałem, że to trzeba zrobić tak, żeby ten detektor właśnie kompaktowo, ładnie wchodził do plecaka, do worka, żeby rzucony do bagażnika samochodu się nie przewracał. I stąd to składanie na płasko. Mhm.
A jeżeli chodzi o jakieś parametry?
Detektor o zasięgach i parametrach nie gorszych od Atrexa, tak? Czyli detektor głęboki. Ma multifrekwencję.
I przede wszystkim wodniak.
I przede wszystkim wodniak.
Wodniak z trybem jednoczesnym.
Wodniak z trybem jednoczesnym, z multifrekwencji, więc żadna słona plaża jest mu nie straszna, że tak się wyrażę. Tudzież te wszystkie takie podmokłe miejsca, gdzie detektorem na jednej częstotliwości jest trudno chodzić, też bez najmniejszego problemu.
A.
Nie? Sam łąki nad Wisłą.
Łąki nad Wisłą.
A łąki nad Wisłą pod Świecią są tak dziwaczne, że one są po prostu jakieś takie torfowe, kwaśne i się idzie po łące w odległości 100 metrów od rzeki, a ta łąka się zachowuje, jakby to była słona plaża nad morzem. I tam też na przykład na jednej częstotliwości się nie można chodzić, tak?
To cię...
Nie da się. A w multifrekwencji jak najbardziej.
I tu do tego detektora włożyłeś po prostu całą pracę, którą wykonałeś na Alterze i na Atrexie. Plus
Plus nowe rzeczy.
nowe rzeczy.
Dodaj, Adam, że jesteśmy o godzinie 9 z haczykiem.
Tak, tak, dopiero, ale to ludzie, tak, tak.
Hala jest jeszcze zamknięta i dlatego te detektory tak leżą. To stoisko nie jest jeszcze przygotowane do
Ale to... <laughs> Tak, tak, tak.
My jeszcze nie jesteśmy przygotowani na
I my nie jesteśmy.
Co? Nie włączałem się przez jakieś dobre 4 godziny. Teraz mam chwilę, żeby pochodzić. I tu jest wiecznie taka duża kolejka. Teraz ona się już troszeczkę zesłabiła, bo jest godzina obiadowa. Ale można sobie tu podejść i pobawić się bronią. Zakłada się rękawiczki i się coś tam robi z nią. Rozkłada, składa.
A wiesz dlaczego rękawiczki? To byś odcisku nie zostawiał.
<laughs> No, nie, pewnie w jakiś tam racjonalny sposób da się to wytłumaczyć. No, pewnie tłuste jest dlatego. No i wszędzie tu pełno jakiejś takiej broni historycznej.
Tam już zajumali.
Tutaj macie jakąś broń, która waży 43 kilo. Jakieś rewolwery gigantyczne. Magnum. Tu zobaczcie, jakie wielkie. Ołów z Baterpolu do tych
Zobacz, to są amunicje do niej. Tam masz certyfikat jeszcze, ona była w Księdze Rekordów Guinnessa.
20 czarnoprochowiec. Idzie.
A ma jabłuszko, to nie jest tak standardowo. Jakie oczy piękne.
Jest, jest.
Widzisz, co się z wami stanie, Odynce? Ups. Tak skończycie.
I teraz mój komentarz taki do tych targów, bo już jest dzień po targach. Jesteśmy teraz, zresztą zaraz wam jeszcze to pokażę, bo jesteśmy nad wodą i okropna pogoda się zrobiła i tak dalej. Słuchajcie, pełno was przyszło, dziękuję wam za obecność. Jaja były jak cholera tam przy tym naszym stanowisku, <laughs> tyle tam ludzi było, że po prostu szok. Ja nie miałem czasu, żeby tak pozwiedzać. Jedynie jak ja lazłem na przerwę, na jedzenie, to miałem tam <laughs> 10-15 minut, żeby gdzieś tam pozwiedzać te targi, a tak to non-stop przy stanowisku, <laughs> non-stop z wami gadałem. Sami widzieliście, ile was było. Tych zdjęć <laughs> pełno na tej ścianie płaczu, ale jaja tam były czasami. <laughs> Ogólnie pozytywnie wszystko. A tak od strony, wiecie, organizacyjnej i tak dalej. Wielki chaos od strony mojej, bo nie byłem w stanie tego w jakiś taki sposób nagrać, który byłby fajny. Mam tam jakieś ujęcia, ale na pewno gra jakaś muzyka głośna, jakieś tam jeszcze nawal był z jakiegoś gromu chyba, pełno ludzi, którzy na mikrofonie, raczej na mikrofonie, na głośnikach non-stop gadali i w tak głośny sposób, że no, człowiek swoich myśli gdzieś tam nie słyszał. Także pełno tych ujęć jest niewykorzystanych. No, z Mańkiem tam trochę jaj porobiliśmy, z Karolem, bo tam wszyscy byli, Chylozaur był, Kuba był, tylko że no nie było kiedy tej kamery włączyć za bardzo. I taki nędzny to sprawozdanie, reportaż mój z tych targów. I teraz tak, skończyły się te targi jeden dzień, drugi dzień się skończyły i teraz przyjechaliśmy nad Wisłę odpocząć. Wczoraj rozpaliliśmy ognicho, biesiadowaliśmy i no i do późnych godzin, chyba do pierwszej czy do 1:30 Karol tu łowił duże sumy, <laughs> ale się nie udało złowić przez całą noc. Teraz dalej siedzi, jeszcze tutaj będzie cały dzień, a ja się zastanawiam, co dalej, ale to już w kolejnym filmie. No tak jak widzieliście, podsumowanie. Busa jeszcze nie ma i mi się wydaje, że jeszcze długo nie będzie. Nie ma spiny z tym. Bardzo bym chciał na tamizę jechać, ale tu już jest na tyle fajnie ciepło w Polsce, że gdyby nie deszcz, to można by jeszcze się pobawić z czymś. Pogoda ma się zmienić na dniach, na godzinach, mam nadzieję. To wtedy się gdzieś tu pojeździ po Polsce i się poczeka na tego busa. I tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że się wam podobało. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć!